Siema, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, w kolejnym zestawieniu na naszym kanale, a dzisiaj przyjrzymy się samochodom, które są drogie, a na drogie nie wyglądają. Robiliśmy już odcinek o drugiej stronie tego medalu, czyli o stosunkowo tanich autach, które wyglądają na drogie. Odnośnik macie gdzieś na górze ekranu. Oczywiście, jeśli macie jakieś kolejne propozycje zestawień, które chcielibyście u nas zobaczyć, to piszcie w komentarzach. Subskrybujcie nasz kanał, aby żadnego odcinka nie przegapić, a teraz zaczynamy. Pierwsza propozycja w naszym zestawieniu to limuzyna klasy premium od koreańskiego producenta. Hyundai Genesis, auto, które zadebiutowało na rynku pod koniec dwa tysiące trzynastego roku. Nietypowe podejście koreańskiej marki do tego segmentu, gdzie auto dostępne było z jednym silnikiem V sześć i jedną, jedyną wersją wyposażenia. Owszem, dość bogatą, ale brak możliwości indywidualizacji był prawdopodobnie jedną z przyczyn, która uniemożliwiła sukces tego auta na rynku. A drugą przyczyną, jak już pewnie możecie się domyślić, była cena. dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć tysięcy złotych za koreańską limuzynę, nawet dobrze wyposażoną, to dosyć duża kwota, a zwłaszcza że to auto wygląda, mówiąc brutalnie, jak chińskie auto, a do tego z przodu ma jakiś znaczek, który wygląda jak jakiś pseudo-premium znaczek, a z tyłu zwykły znaczek Hyundai'a.
What?
A teraz uwaga, lokowanie. Partnerem dzisiejszego odcinka jest carVertical, który umożliwia sprawdzenie samochodu po numerze V I N, jego ewentualnej wypadkowości czy zakłamań związanych z przebiegiem i tym podobnych. Słuchajcie, no myślę, że warto jest wydać te przysłowiowe kilka złotych na wygenerowanie takiego raportu w domu, zanim w ogóle z niego wyjdziemy i pojedziemy oglądać auto, które na miejscu może się okazać totalnym szrotem. A dodatkowo, jeśli skorzystacie z linku, który znajduje się w opisie tego filmu, to dostaniecie dziesięcioprocentowy rabat na taki właśnie raport. A więc myślę, że warto. A teraz już nie przedłużamy i przechodzimy do kolejnego auta, które również jest taką pomyłką i czymś, co w zastraszającym wręcz tempie zniknęło z rynku. Toyota I Q, y, to znaczy Aston Martin Cygnet, który pod spodem jest w sumie Toyotą I Q. Musicie przyznać, że logo tak prestiżowej marki produkującej przede wszystkim super sportowe samochody, a teraz w sumie również suwa, trochę nie pasuje do maleńkiego miejskiego autka, które pod maską ma silnik jeden trzy o mocy dziewięćdziesięciu siedmiu koni mechanicznych. Mam nadzieję, że zgadzacie się z tą opinią i prawdopodobnie wiele osób wcześniej, kiedy to auto było dostępne na rynku, się z nią właśnie zgodziło i nie zdecydowali się na zakup takiego właśnie pseudo-premium samochodu za kwotę stu siedemdziesięciu tysięcy złotych.
Shit.
A skoro już wkroczyliśmy w kaliber maleńkich samochodów, to przejdźmy do jeszcze mniejszych samochodów. Samochodów takich jak Z D D dwa S. Tak, ten niewielki chiński, w pełni elektryczny samochodzik ma właśnie taką dźwięczną nazwę. Długość dwóch metrów osiemdziesięciu jeden centymetrów sprawia, że auto to świetnie mieści się w najciaśniejszych miejskich uliczkach, ale zdecydowanie nie gwarantuje wysokiego komfortu we wnętrzu czy dobrej jakości wykonania. I miałem okazję to sprawdzić na własnej skórze, ponieważ swego czasu Traficar takie właśnie auto miał w swojej ofercie i owszem, wszystko tam wyglądało względnie ładnie, ale tylko z odległości, z bliska okazywało się, że wszystko jest tanim, chińskim, twardym, chamskim plastikiem. Chamskim plastikiem, którego w sumie nie można kupić, a można jedynie wziąć w leasing. Robiąc wpłatę własną w kwocie pięciu tysięcy złotych i płacąc czterdzieści siedem rat po tysiąc czterysta siedemdziesiąt sześć złotych, co w sumie daje nam kwotę około siedemdziesięciu czterech tysięcy, ponad siedemdziesiąt cztery tysiące złotych za takie autko, które rozpędza się do jakichś osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Chyba dużo.
Yes, that's true.
Dobra, dalej łączymy wątki. Kolejne samochody poniekąd w tym naszym zestawieniu się zazębiają. Raz jeszcze będzie o samochodzie w pełni elektrycznym, ale tym razem będzie nim Nissan Leaf. Nissan Leaf, czyli auto, które tak naprawdę spopularyzowało modę na elektryki w Europie. Obecnie na rynku dostępna jest już druga generacja tego modelu, która w porównaniu do poprzedniej jest zdecydowanie bardziej przyswajalna i lekkostrawna z wyglądu. Auto to miałem okazję testować i poza masą technologii, niezłym wykonaniem oraz oczywiście napędem elektrycznym nie oferuje specjalnie wiele. No a kosztuje wiele. Ceny zaczynają się co prawda od stu dwudziestu tysięcy złotych, ale jeśli chcielibyście mieć wersję z zwiększonym zasięgiem, który pozwoli Wam na dojechanie gdziekolwiek poza miasto, jeszcze do tego jakkolwiek to auto sobie doposażycie, abyście mieli wszelkie dobrodziejstwa dzisiejszych czasów we wnętrzu, to cena może sięgnąć nawet dwustu tysięcy złotych, a wydaje mi się, że takie auto na dwieście tysięcy złotych nie wygląda. To co? Jedziemy! A teraz jakieś propozycje z rynku wtórnego. Wiadomo, że japońskie samochody stosunkowo powoli tracą na wartości, ale jest jeden samochód, który robi to wyjątkowo powoli i cały czas jest bardzo mocno w cenie. Jest to model, który znany jest z pewnością fanom offroadu, a w szczególności wypraw. Auto będące niemalże ikoną wśród osób, które lubią podróżowanie, a zwłaszcza w odległe zakamarki naszego świata, przykładowo do Afryki, gdzie nie ma problemu z dostępnością części do tego samochodu, czyli Toyoty Land Cruiser osiemdziesiąt.
Land Cruiser osiemdziesiąt produkowany był od osiemdziesiątego dziewiątego do dziewięćdziesiątego siódmego roku, no więc strzelajcie, ile za takie dwudziestoparo bądź też nawet około trzydziestoletnie auto można zapłacić. Na pewno macie już jakąś tam kwotę mniej więcej w głowie, a więc niniejszym udzielam odpowiedzi. Za dobrze zachowany egzemplarz przyjdzie zapłacić nawet jakieś sto trzydzieści tysięcy złotych.
What the hell?
A skoro już mowa o terenówkach i konkretnie o Land Cruiserach, znowu nam się tutaj zazębia, to w naszym odcinku na temat najdłużej produkowanych aut w historii wspominałem Wam o Land Cruiserze siedemdziesiątce, czyli kolejnej obok osiemdziesiątki legendzie wśród fanów turystyki offroadowej. Auto to dostępne na rynku jest od dobrych trzydziestu sześciu lat i przez ten czas nie przeszło znaczących modyfikacji konstrukcyjnych ani wizualnych. Nadal można je zakupić z cztero i pół litrowym nieśmiertelnym dieslem w układzie V osiem pod maską jako nowe auto z salonu. Oczywiście nie w Europie, bo wiadomo, normy unijne. No i tak też importowane egzemplarze, których w naszym kraju jest stosunkowo niewiele, potrafią jako fabrycznie nowe auta na portalach aukcyjnych kosztować nawet jakieś dwieście dziewięćdziesiąt tysięcy złotych. Kumacie? trzysta koła za auto, które jest konstrukcyjnie tak naprawdę oparte na czymś, co powstało niemalże pół wieku temu, oczywiście tutaj troszeczkę przesadzam. No i zdecydowanie nie wygląda jak konstrukcja, która by mogła tyle kosztować. Dla mnie to jest po prostu mózg rozniszczony. A teraz kolejne auto będzie takim gruzem do upalania, ale auto to spełnia funkcję gruza do upalania raczej w U S A oraz Japonii i jest w tamtych krajach czymś, czym dla nas jest B M W E trzydzieści sześć. Nissan S trzynaście. Charakterystyczny smukły Japończyk z przednimi lampami typu pop-up, który przez non-car guyów bywa mylonym z Ferrari. Ikona J D M-u. Auto uwielbiane przez fanów japońskiej motoryzacji, które dostępne było zarówno w wersjach z skrzynią manualną, automatyczną, z silnikiem wolnossącym oraz turbodoładowanym. Nie jest to świeży samochód. Był on produkowany na przełomie lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych, co oznacza, że mówimy tu o dwudziestoparo bądź też trzydziestoparolatkach. Pamiętam, że jakieś paręnaście lat temu był czas, gdzie takie auto na portalu aukcyjnym dało się znaleźć za jakieś dwadzieścia do dwudziestu pięciu tysięcy złotych i nie było ono w złym stanie. Natomiast teraz, chcąc kupić zadbaną S trzynaście, no to tak poniżej sześćdziesięciu koła to nie podchodź. Nieporozumienie.
No jest wszystko w porządku, jest dobrze, dobrze robią. Dobrze, wszystko jest w porządku.
A teraz japoński samuraj w najostrzejszym wydaniu. Japoński samuraj spod znaku trzech diamentów.
Mowa oczywiście o Mitsubishi Lancerze Evo. Konkretnie powiemy sobie o ewolucji dziewiątej tego samochodu, która zadebiutowała w dwa tysiące szóstym roku. Pod maską dwulitrowy silnik z systemem zmiennych faz rozrządu, sześciostopniowa skrzynia biegów, zawieszenie Kayaba. Wszystkie potrzebne elementy, by sprawić, że to auto będzie szybkie. No właśnie, szybkie, a niekoniecznie drogie, bo porównując Lancera Evo nawet do swojego bezpośredniego rywala, czyli Subaru Impreza W R X S T I z podobnych lat produkcji, no to jest drogo. Subaru W R X S T I jakieś sześćdziesiąt tysięcy złotych za przyzwoity egzemplarz, natomiast jeśli chodzi o Lancera Evo, no to tak stówka.
Not bad, not bad.
A na koniec trzecia terenówka w naszym zestawieniu i tym razem chyba taka najbardziej rozpoznawalna spośród dotychczas wymienionych. Land Rover Defender. Oczywiście mowa o tym starym Defenderze, którego zabiła Unia Europejska. Kanciastej, poczciwej terenówce, o której słyszał chyba każdy. Kanciaste kształty właśnie przede wszystkim zadecydowały o zniknięciu tego auta z rynku w roku dwa tysiące szesnastym. No i teraz tak, popatrzcie na tego Defendera. To jest wersja produkowana mniej więcej w latach dziewięćdziesiątych, za którą na rynku wtórnym przyjdzie Wam zapłacić około trzydziestu tysięcy złotych, co i tak uważam za niemałą kwotę. I porównajcie sobie to z tym. Tutaj widzicie z kolei Defendera z dwa tysiące piętnastego roku, który z kolei potrafi kosztować jakieś sto osiemdziesiąt tysięcy złotych na rynku wtórnym. sto osiemdziesiąt tysięcy złotych, trzydzieści tysięcy złotych. Auta, które wyglądają tak samo, a i tak tutaj przypominam, że mówimy o samochodzie używanym, pięcioletnim aucie, które tyle kosztuje, no. Fuck logic.
Fuck logic.
I to już wszystkie, myślę, że dosyć absurdalne propozycje w naszym dzisiejszym zestawieniu. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobało i czy są jakieś inne auta, które Waszym zdaniem powinny były się tutaj znaleźć, bo myślę, że na pewno są jakieś auta, inne auta, które kosztują tyle, ile nie powinny. Także ja Wam bardzo pięknie dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Wpadnijcie jeszcze na naszego Instagrama, by wiedzieć, co się u nas dzieje na bieżąco. Cześć. Już mi dawałeś te okulary, Mateusz. Co?